Cześć, witam Was bardzo serdecznie. Adam mnie poprosił o nagranie takiego krótkiego filmiku, w którym przedstawię swoje świadectwo, w którym po prostu będzie pokazana moja droga do powrotu w zasadzie do, do wiary, do, do Boga. Zaczynając, no, będąc małym chłopakiem, takim koło dziesięciu lat, byłem ministrantem, później byłem lektorem tutaj w parafii, gdzie jestem teraz, jestem na wsi obecnie. Z kuzynem żeśmy byli ministrantami. Chodziliśmy na pogrzeby, też różne śluby się zdarzały. No ale ogólnie braliśmy udział w, w codziennej mszy świętej jako takie dzieciaki dziesięcio-dwunastoletnie. No i ogólnie wtedy uważałem się za osobę mocno wierzącą. Później się troszeczkę zestarzałem, no miałem około dziewiętnastu, osiemnastu, dziewiętnastu lat. No i się trochę odwróciłem od Boga. W takim sensie, że no nie uczęszczałem w mszy świętej, nie przyjmowałem komunii bardzo długi czas, około pięciu lat. No i taki największy kryzys życiowy w sumie nastąpił w momencie, gdy poszedłem na studia, bo studia były trudne. Dodatkowo jeszcze mnie zrzuciła dziewczyna. No i w sumie poszedłem w nałogi. Zacząłem dużo palić fajek, zacząłem dużo palić trawy. No i różne tam dziwne rzeczy się w akademikach działy, no ale to nie będę wam opowiadał. W każdym razie, w każdym razie wygląda to tak, że w dwa tysiące siedemnastym roku miałem pierwszą próbę samobójczą. No i co mogę więcej powiedzieć? No chciałem się zabić po prostu. No nie widziałem, nie widziałem sensu w swoim życiu. Chciałem się zabić. No i później byłem trzy miesiące w szpitalu. Wyszedłem z tego szpitala i zacząłem pić. No piłem ten alkohol w takich ilościach, no powiedzmy niedużych, ale często, co też można powiedzieć było nałogiem. No i po tych kilku miesiącach znowu trafiłem do szpitala. Tym razem to była próba samobójcza związana z prądem elektrycznym, bo chciałem po prostu się kopnąć prądem, tak żeby się zabić. No i przyjechał do mnie kolega, który jest dosyć mocno wierzący.
E, przywiózł mi Pismo Święte do szpitala. No i w tym Piśmie Świętym był taki werset, to wam powiem. Mateusza dwanaście przez trzydzieści siedem. Na podstawie słów Twoich będziesz uniewinniony, a na podstawie słów Twoich będziesz potępiony. No i bardzo mi to zapadło w pamięć. Mimo że no, nie przyjmowałem komunii i tak dalej, przez bardzo długi okres czasu, bo to było jakieś siedem lat, e, stwierdziłem, dobra, przychodzi ksiądz co czwartek do szpitala, no to yy, się wyspowiadam, przyjmę komunię. No i powiem wam szczerze, że zacząłem czytać to pismo, będąc w szpitalu, bo miałem bardzo dużo wolnego czasu. Coraz więcej rzeczy mi się, że tak powiem, u-, uświadomiłem sobie dużo rzeczy, będąc w tym szpitalu, że po prostu, że po prostu czeka nas życie wieczne, że to, co jest tutaj, to jest tylko pewien epizod, tak? Pewna droga do, do życia wiecznego. Była jeszcze trzecia próba, ale to już, że tak powiem, rodzice po mnie przyjechali i w sumie nic się nie stało. Oprócz tego, że znowu byłem w szpitalu przez miesiąc. Także obecnie no, chodzę do spowiedzi dosyć często. Porównując ten, ten fakt, że się siedem lat nie spowiadałem, no to chodzę tak co miesiąc, co dwa miesiące do spowiedzi. Staram się przyjmować komunię. No wiadomo, teraz jest pandemia, ale, ale staram się tą komunię przyjmować, tak? Być wyspowiadanym przede wszystkim, bo komunię też można duchowo przyjmować, nie, nie trzeba wcale przyjmować jej w postaci, w postaci opłatka, tak? Że tak powiem, no życie mnie nauczyło, że, że trzeba być pokornym niestety. No nie można wszystkiego, że tak powiem, brać na siebie. No pewne rzeczy, pewne rzeczy są siłą Boga i, i tak jak mówię, w tym szpitalu bardzo dużo mi dało czytanie Pisma Świętego, bardzo dużo mi dało y, modlenie się do Boga y, i takie w sumie nawrócenie na tą wiarę chrześcijańską, tak? No. Także jeżeli macie jeszcze jakieś pytania, to zapraszam, mogę tutaj podać Messengera, to sobie pogadamy. Jeżeli jesteście ciekawi mojej całej historii, bo w przeciągu pięciu minut to nie jestem w stanie wszystkiego powiedzieć. Także dzięki wielkie za obejrzenie tego filmu. Z Bogiem. Trzymajcie się w tym nadchodzącym tygodniu. Cześć.
No i teraz takie słowo na koniec. Nieważne, czy jesteś bogaty, czy jesteś biedny, to i tak tutaj skończysz, i tak tutaj skończysz, ale wiedzcie o tym, że istnieje życie wieczne i war- warto o nie walczyć, warto być dobrym człowiekiem. No tak jak mówię, no wszyscy tutaj skończymy. Czego byśmy nie zrobili, to i tak tutaj skończymy. Jesteśmy po prostu równi wobec śmierci.